Witam wszystkich, Tomoko z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić trzy sposoby strzelania, jakich ja używam, będąc na polu walki, grając Battlefield 3. Ok, a więc zaczynajmy. Pierwszy sposób jest to sposób mierzony, w grze określany jako ADS, czyli Aim Down Sight. Jest to sposób, którego możemy używać do walki praktycznie na każdym dystansie. Jeżeli chodzi o mnie, ja go głównie stosuję na średnim i dużym. Stwierdzam, że najlepiej się sprawdza na tych dystansach. Jeżeli chodzi o walkę w zwarciu czy na bliskim dystansie, raczej wypada on średnio, a jeżeli chodzi o walkę na bardzo dużych dystansach, jestem zdania, iż sprawdza on się bardzo słabo. Jest to związane z mechaniką i fizyką gry, ponieważ jak wiemy, im dłuższy dystans musi przebyć kula, tym spada jej prędkość początkowa, a to ma przełożenie na obrażenia, jakie ona zadaje. Nie mówiąc już o tym, iż musimy utrzymywać cały czas odrzut. Ok, ale o co chodzi? Sposób ten polega na kontroli odrzutu i długości serii. Jeszcze raz. Jeżeli dobrze się wsłuchamy, to nie był ogień ciągły. Od około 4 do 8 pocisków robiłem tak zwane mikropauzy. Jest to specjalny zabieg, który ja stosuję w celu niejako zresetowania odrzutu, ponieważ zasada jest prosta, im dłużej strzelamy, tym wzrasta wartość odrzutu, a jak wiemy, ma to wpływ na naszą celność. Mikropauzy mają za zadanie niejako uspokoić broń i utrzymać naszą celność na odpowiednim poziomie. Ok, to tyle z gadania, a jak to wygląda w praktyce?
Ok. Drugim sposobem, jaki używam, jest to strzelanie z biodra. Jest to sposób, którego używam tylko i wyłącznie do walki na bliskich dystansach. Moim zdaniem przewaga tego sposobu nad sposobem mierzonym wynika z tego, że nie tracimy czasu przechodząc w ADS, pomimo tego, że tak jak tu widzimy, jest to kwestia tylko ułamka sekundy, ale Battlefield jest taką grą, gdzie jest ułamek sekundy może zdecydować o tym, czy wyjdziemy zwycięsko z pojedynku, czy też nie. A druga sprawa, jestem zdania, iż ten sposób w takich sytuacjach jest znacznie bardziej skuteczny niż ogień mierzony. Ja nie będę tutaj go prezentował, wyżywając się na tej ścianie. Zobaczymy, jak to wygląda na tych krótkich klipach. Widzimy, są bronie, które dobrze się sprawdzają w takich sytuacjach, tak jak oglądany tutaj M16A3. Ale są bronie, które są bardzo dobre do takich sytuacji i jest to na przykład F2000, AEK. Są bronie, które ze względu na swoje statystyki w grze można powiedzieć, że są stworzone tylko i wyłącznie do strzelania z biodra. Przechodzenie nimi w tryb mierzony jest tylko i wyłącznie stratą czasu. Taką bronią na przykład jest M5K. To znaczy, gwoli ścisłości, to nie jest tak, że przechodząc w tryb mierzony tą bronią nie da się zabić, tak jak widzimy tutaj na przykładzie tych dwóch klipów. Jest to oczywiście możliwe, no ale... Kolejną bronią jest MP7, która ma opinię bycia najlepszą bronią do walki w takich sytuacjach.
Uff, okej. I ostatnim sposobem, jaki chcę zaprezentować, jest to sposób, który ja stosuję do walki na bardzo dużych dystansach, przeważnie przeciwko snajperom. Polega on na oddawaniu pojedynczych strzałów lub burstów dwupociskowych, z tego względu, iż tu znowu musimy się odnieść do mechaniki gry. Bronie w Battlefieldzie są o tyle charakterystyczne, że pierwszy pocisk przeważnie w większości przypadków ma największą celność. Oczywiście, tak jak to już wspominałem, że odrzut wzrasta wraz z kolejnymi pociskami, dlatego pierwszy pocisk ma bardzo dużą celność. Wygląda to mniej więcej tak. Oczywiście przechodzimy w tryb mierzony. Widzimy, każdy pocisk trafia praktycznie w to samo miejsce. Przeczekamy trzęsienie ziemi. Ok. Czy tak jak teraz podwójny burst. A teraz rzućmy okiem, jak to wygląda w praktyce.
Yeah, I spotted an enemy soldier, over. Spotted a hostile sniper in your AO, over. Hostile sniper spotted, over. Here's your med. Yeah, I spotted an enemy soldier, over.
To byłoby na tyle z tego poradnika czy prezentacji. Jeżeli komuś ten materiał się podobał, stwierdzi, że będzie dla niego przydatny, chce mnie wesprzeć, dając mi kciuka w górę, to miło, git. Jeżeli ktoś ma jakieś komentarze czy uwagi odnośnie tego czy innych moich filmów, jak najbardziej prosiłbym o zostawiać komentarze, za co z góry dziękuję, tak samo jak za kciuki. I to byłoby na tyle. Żegnam się z Wami, jeszcze raz dzięki, hej!